W zimie też można zrobić świeże pesto. Najbardziej znane zimowe pesto jest na bazie kwiatostanów męskich leszczyny. O właściwościach zdrowotnych leszczyny nie będę mówić teraz, jest w oddzielnym filmie. Kwiatostany zbieramy, jak są już długie, mają jasnozielonkawe zabarwienie i dopiero zaczynają pylić. Wtedy są najbardziej wartościowe. Jest to przeważnie luty, jak jest ciepło, oraz marzec. Czasem zdarza się już końcem stycznia, zależy od pogody. Można zrobić pesto tylko z kwiatostanów, ale można wzbogacić je zimowymi, zielonymi, jadalnymi roślinkami. I jest to na przykład przytulia czepna, gwiazdnica pospolita i młoda pokrzywa. Jak rozpoznać te roślinki oraz o ich właściwościach zdrowotnych, wszystko jest w oddzielnych filmach o tych roślinach. Ilość dodawanych zielonych roślinek jest w dowolnych proporcjach. Miksujemy kwiatostany leszczyny. Wychodzi to dość suche, chociaż miksujemy świeże. Takie coś możemy dodawać do mąki i piec z tego chleb lub placki. Można też to suszyć i spożywać przez cały rok i dodawać do, też do mąki. Żeby z tego zrobić pesto, to dodajemy słonecznika, dyni, oliwy, czosnku, a także oczywiście soli, pieprzu i trochę wciskamy cytryny. Miksujemy wszystko. Po zmiksowaniu jest nadal dość suche, więc jeżeli chcemy tak zostawić, to yy, trzeba jeszcze dodać trochę oliwy. Ale ja robię wersję z dodatkiem zielonych, młodych, dzikich nowalijek i miksuję to razem, no i potem jeszcze można ewentualnie dosmakować.